Teoria nicości, lub określana inaczej jako wieczne zapomnienie, zakłada, że wraz ze śmiercią człowieka traci on świadomość i ląduje w miejscu spowitym ciemnością. Teoria ta bardzo często jest wyznawana przez ateistów i wszelakich sceptyków doktryn religijnych, gdyż uważają oni, że nie jest możliwe zweryfikowanie żadnej z opracowanych teorii eschatologicznych, to też najłatwiej jest uwierzyć w pusty stan nicości. Śmierć według świadków Jehowy. Świadkowie Jehowy wierzą, iż śmierć człowieka jest następstwem grzechu popełnionego przez Adama w raju. Człowiek według Biblii jest duszą samą w sobie, to też wraz ze śmiercią umiera jego dusza. Po śmierci ludzie nie odczuwają żadnych emocji ani nie mogą wpływać na życie ziemskie. Świadkowie Jehowy odrzucają również teorię dotyczącą reinkarnacji oraz życia po śmierci, twierdząc, iż jest ona sprzeczna z treścią Biblii. Teoria Egipcjan. Mieszkańcy starożytnego Egiptu wierzyli, że po śmierci ich ciało rozpocznie niebezpieczną podróż po świecie zmarłych, aby w końcu stanąć przed sądem ostatecznym, którego wynik zadecyduje o tym, czy trafią oni na pola Jaru, które były egipskim odzwierciedleniem raju. Faraonowie wierzyli, iż ich droga nie kończy się na śmierci, a oni sami powrócą ponownie na świat w tej samej formie. Z tego względu dokładali oni wszelkich starań, aby ich grobowiec opływał w luksusach oraz przedmiotach przydatnych w momencie powrotu na ziemię. Ciała denatów były odpowiednio konserwowane poprzez usunięcie narządów pokarmowych oraz wypełnienie wnętrza ziołami, żeby było ono gotowe do ponownego życia na ziemi. Wraz z owiniętym bandażem ciałem do wnętrza grobu wkładano teksty z Księgi Umarłych i Księgi Sarkofagów, aby pomogły one w drodze na sąd ostateczny. Śmierć według Azteków. Cywilizacja Azteków zapisała się w historii jako jedna z najbardziej krwawych społeczeństw na świecie. Wszystko za sprawą składania ofiar m.in. z jeńców wojennych na szczycie wielopiętrowych świątyń zwanych zikuratami. Warto wspomnieć, iż Aztekowie dopuszczali się aktów kanibalizmu na poświęconych ludziach. Cywilizacja ta nie wierzyła w istotę moralności w zbawieniu, natomiast dużą uwagę przykładała ona do sposobu odejścia z tego świata. Ponadto Aztekowie wierzyli, że po śmierci czeka ich taki sam los, jaki spotykał wojowników poległych w walce, dlatego też ze specjalnym szacunkiem traktowano osoby poświęcone na ofiary dla bogów. Ci Aztekowie, którzy zmarli śmiercią naturalną lub poza polem bitwy, trafiali do świata podziemnego zwanego Mictlan, miejsca, w którym musieli przejść wiele prób podczas swojej wędrówki do upragnionego zbawienia. Teoria spirytystyczna. Entuzjaści tej teorii wierzą, iż dusza ludzka po śmierci wciąż pozostaje w stałym kontakcie ze światem materialnym oraz niejednokrotnie podejmuje próby kontaktu za pośrednictwem medium lub bezpośrednio pod postacią ducha. Mogą one komunikować się poprzez wpływanie na zmysły osoby, której chcą one coś przekazać. Mimo tego, iż koncepcja ta istnieje wiele lat, to ludzkość wciąż nie doczekała się wyników w formie naukowych badań potwierdzających prawdziwość jej założeń. Śmierć według Wikingów. Wikingowie bardzo dużą czcią otaczali zjawisko śmierci nieustannie im towarzyszące w wyniku wojowniczego trybu życia. Wojownicy, którzy zginęli na polu walki, zostali zabierani z ziemi przez piękne walkirie prowadzące denata wprost przed oblicze Odyna do Walhali.
Tam zmarły mógł wieść życie na miarę prawdziwego wikinga, ucztować u boku najznamienitszych przodków, codziennie się pojedynkować i spożywać najlepszej jakości posiłki oraz trunki. Obok Walhalli było jeszcze jedno mniej kuszące królestwo podziemne, czyli Niflheim. Do tego miejsca trafiali ci, którzy za życia nie odznaczyli się ponadprzeciętną odwagą oraz nie zdobyli wystarczającej ilości sławy, umożliwiającej im biesiadowanie wraz z potężnymi wikingami, o których to dokonaniach powstawały pieśni. Buddyjska reinkarnacja. Wyznawcy buddyzmu wierzą, iż po śmierci ludzkie ciało rozpada się na 5 elementów, z czego jedynie karma zmarłego zostanie wraz z nim w drugim wcieleniu. Odrodzenie może mieć miejsce w 6 głównych światach sansary, takich jak świat bogów, półbogów, ludzi, zwierząt, głodnych duchów czy istot piekielnych. Miejsce odrodzenia zależne jest od karmy, która w najprostszym tłumaczeniu jest zestawieniem złych oraz dobrych uczynków popełnionych za życia zmarłego. Samo pojęcie sansara oznacza nieustanną wędrówkę, co jest bezpośrednią metaforą wyjaśniającą cykl reinkarnacji. Według buddystów wyzwolenie z sansary prowadzi do osiągnięcia tzw. Nirwany, czyli stanu wyższej świadomości duchowej i wyzbycia się cierpienia fizycznego. Teoria kosmosu. Według tej teorii świadomość ludzka nie jest związana bezpośrednio z człowiekiem lub Bogiem, a należy do wszechświata. Wraz ze śmiercią powraca ona do kosmosu w formie metafizycznej. Wyznawcy teorii kosmosu wierzą w koniec świata, który nastąpi, gdy we wszechświecie skończą się zapasy gazu potrzebne do formowania gwiazd. Wraz z brakiem gwiazd nastanie wielki mróz lub w innych odłamach tej teorii wielki upał, który przyczyni się do globalnej zagłady ludzkości. Teoria wiecznego powrotu. Jest to koncepcja filozoficzna, której założenia wywodzą się już ze starożytności. Przyjmuje ona, iż cykl istnienia świata powtarzał się i będzie to robił w niezmiennej postaci nieskończenie wiele razy. W starożytnym Egipcie symbolem odrodzenia był skarabeusz. Teoria ta odnalazła swoje wyjaśnienie w kwestiach eschatologicznych życia ludzkiego. Wskazuje ona, iż istoty żyjące odradzają się tuż po śmierci w nowym ciele. Zmianie natomiast nie ulegają cechy osobowości. Ponadto osoba odrodzona nie pamięta swojego poprzedniego życia. Chrześcijańska teoria zbawienia. Według chrześcijan zbawienie duszy jest zależne od życia ludzkiego na ziemi. Wszystkie ludzkie grzechy popełnione za życia uszeregowane są hierarchicznie. Najgorszymi z nich są grzechy śmiertelne, które zupełnie uniemożliwiają dostąpienie zbawienia. Jeśli było one prowadzone w oparciu o nauki Jezusa i przestrzeganie 10 przykazań Bożych, to człowiek w obliczu śmierci dostąpi zaszczytu wejścia do Królestwa Bożego. Zaś ci, którzy prowadzili niegodne życie i zwrócili się przeciw Bogu, zostaną zesłani do piekła, w którym to ich dusze będą cierpieć w nieskończoność. Nauka chrześcijańska dopuszcza jeszcze możliwość czasowego wstąpienia do czyśćca, miejsca, gdzie dusza posiadająca grzechy umiarkowane będzie mogła odpokutować swoje winy, aby dostąpić zbawienia. Teoria wszechświata równoległego. Założenia tej doktryny były wielokrotnie ukazywane w popularnych produkcjach filmowych. Teoria wszechświata równoległego opiera się na wierze, iż człowiek po swojej śmierci poniekąd odradza się w rzeczywistości, w której wciąż jest tą samą osobą, jednakże znajduje się w innej części przestrzeni oraz czasu.
Zbawienie według Mormonów. Wydawać by się mogło, iż podejście do spraw życia pozagrobowego wśród Mormonów jest podobne do tych wyznawanych przez chrześcijan. Jednakże według wyznawców Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich występuje zasadnicza różnica w kwestii samego zbawienia nieśmiertelnej duszy. Według tego nurtu niebo podzielone jest na różne stopnie chwały. Człowiek podczas życia ma wpływ poprzez swoje czyny na to, do którego stopnia chce trafić po śmierci. Mormoni uważają, iż człowiek jest dosłownie dzieckiem Boga, które przed narodzeniem znajduje się w niebie u jego boku. Po zejściu na ziemię celem duszy jest ponowny powrót do Królestwa Celestialnego. Teoria egocentryczna. Jest to stosunkowo abstrakcyjna doktryna filozoficzna głosząca, że każdy człowiek buduje wokół siebie własną rzeczywistość podporządkowaną tylko i wyłącznie swojemu istnieniu. Wraz ze śmiercią umiera wszystko, co do tej pory owa rzeczywistość zdołała wygenerować za życia zmarłego. Tyczy się to również narodzin człowieka. Wraz z pojawieniem się na świecie ten zostaje natychmiastowo wygenerowany i kreowany tylko i wyłącznie na rzecz pojedynczej jednostki. Teoria symulacji. Jest to pogląd filozoficzny opracowany przez Nicka Bostroma. Hipoteza symulacji zakłada, iż wszystkie ziemskie doświadczenia i ludzkie istnienia są odgórnie zaprojektowane przez inteligentną istotę, która stworzyła ludzkość jako jeden z elementów programu komputerowego. Bostrom w swoich rozważaniach przedstawia trzy tezy potwierdzające istnienie symulacji. Pierwsza z nich zakłada, że żadna ze znanych ludzkości cywilizacji nigdy nie osiągnie poziomu technologicznego umożliwiającego symulowanie rzeczywistości. Druga teza jest poniekąd uzupełnieniem pierwszej, ponieważ podkreśla, że nawet gdyby symulacja miała miejsce, to nie mogłaby ona objąć całego wszechświata. Natomiast treść ostatniej tezy jasno wskazuje, iż obecnie ludzkość egzystuje w symulowanym świecie. Co ciekawe, zwolennikiem tej teorii jest sam Elon Musk. Ruch Rastafari. Jest to ruch religijny opierający się po części na fundamentach wiary chrześcijańskiej, powstały na Jamajce w latach 30. XX wieku. Wyznawcy rastafaranizmu wierzą w nieśmiertelność duszy, a sama śmierć ciała jest jedynie przejściem z jednej sfery do drugiej. Wtedy też dusza w formie metafizycznej kontynuuje swoją podróż po świecie, dopóki cechuje ją prawość, miłość oraz szacunek do natury. Z tego też względu Rastafari nie celebrują pogrzebów tak bardzo, jak jest to kultywowane w innych kulturach.